Hejka, cześć, tu Anka, witam się z Wami bardzo serdecznie, tym razem z Reserved. Na dzisiaj mamy zaplanowane mierzenie okryć wierzchnich. Tak, troszeczkę tego jest, no nie tylko. <laughs> Tutaj, o, to brązowe wystaje. I wzięłam też jedne dżinsy, te takie z, powiedzmy, krzywą, z tym krzywym zapięciem. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wszystko będzie na mnie wyglądało, tak, byłam już w Sinsayu. <laughs> Coś sobie wzięłam. No, wracając, jeżeli będziecie ciekawi co i jak, no to gorąco Was zapraszam do oglądania. Pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o łapkach w górę, no i standardowo piszcie, co myślicie, a wszystkie rzeczy będą podlinkowane w opisie. Okej, dobra, pooddycham sobie chwilkę i zabieram się za mierzenie. Więc tak, zaczynamy sobie od takiej kurteczki, narzutki w bardzo ładny wzór. Do niej będą pasować wszelkie rzeczy niebieskie, jasne, wiecie, jednolita baza pod spodem i wszystko będzie wyglądać fajnie. No, ja tak jestem średnio jednolito ubrana. Spodnie mam z Only, te takie z srebrnym połyskiem. Sweterek mam stary z Zary, no ale uznałam, że tak będzie, wiecie, najbardziej bazowo, żebym przy okazji nie zmarzła. I tak się ta kurteczka prezentuje. Zaraz Wam ją zapnę i może wyjdę jeszcze do tej większej przymierzalni, znaczy do większej przymierzalni, na zewnątrz do lustra. Chociaż tutaj jest jeden wielki burdel. Nazwijmy rzeczy po imieniu, jak się wychodzi. Zaraz Wam pokażę. Oni tutaj, wiecie, towar rozpakowywują. I po prostu przy tej przymierzalni no nie wygląda to najlepiej. Och, uda mi się, uda mi się. Ostatni, ostatni. No i tak to wygląda zapięte. Ładnie się tutaj składa pod szyją. No wiecie, niekoniecznie do golfików, ale przynajmniej dzięki temu, że go mam, widać, jaki to ma kształt i fason. Rozmiar jest odpowiedni. Ramiona są bardzo delikatnie obniżone. Wąskie. Wszystko jest dopasowane. Tutaj wykończone w ten sposób, jeżeli chodzi o rękawy. No ładna jest. Taki iście wiosenny wzór. Dobra, dzisiaj nie jest tak źle, jeżeli chodzi o ten ich bałagan. <laughs> Ja miałam na sobie rozmiar M, tutaj jest na nią namiar, cena 229,99. No skład to jest 100% poliester, 100% poliester, no i 100% poliester. Ona jest lekko ocieplana i tak wygląda tutaj od środka.
Kurteczka z eko skórki, taka ala zamszowa, w kolorze burgundowym. Prezentuje się ładnie, prosta forma. Tutaj dodatki ma w kolorze takiego, może Wam tutaj pokażę, srebra, ale takiego przyciemnianego, tak samo zamek, kołnierzyk, kieszenie są tylko od tej strony. Tutaj taka, wiecie, prosta forma. Znowu linia ramion lekko obniżona, rękawy się zwężają tutaj do tego zapięcia. Więc tak ona wygląda przodem, tak tutaj tyłem. No i tak wygląda rozpięta. Ładnie, bo się, wiecie, nie schodzi za bardzo. Tutaj ta przestrzeń jest taka delikatna, ale widać, co mamy pod spodem i wygląda całkiem ładnie rozpięta. Fajna kurteczka, rozmiar też jest odpowiedni. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda rozmiarowo. Ja miałam na sobie rozmiar M, tutaj jest na nią namiar, cena 250, tak, jest mój włos jakiś. Cena 259,99, tutaj jest na nią namiar, no i tu jest sam poliester z odrobiną elastanu. Tak się prezentuje kolor, tutaj lepiej widać, jak to wszystko wygląda. Okay. <clears throat> Nagadałam się, nagadałam, zapomniałam włączyć nagrywania, <laughs> więc powtóreczka. Taka kurteczka, podoba mi się, wiecie. Bardzo ładnie wygląda rozpięta. Ma bardzo fajny kolor, który mnie rozjaśnia. Te ściągacze mi się nie podobają, są takie dość grube i toporne przy takiej, wiecie, krótkiej kurteczce. Rękawy są w ten sposób wkładane. Obniżona linia ramion, tutaj na rękawie ma takie fajne przeszycie. Tak wygląda z tyłu. No i zaraz ją sobie zapniemy jeszcze. No i tak tutaj wygląda zapięta. Nie ma jakiegoś wiatrołapu. Te wszystkie dodatki są srebrne. Tutaj ta stójka jest denimowa. Fajnie wygląda. No tutaj jest dość luźna. Mimo tego, że no to wygląda jak mocny ściągacz, ale no nie jest. Nie ciśnie nigdzie. W porządku. Ja miałam na sobie rozmiar M, tutaj namiar, cena 229,99. Na zewnątrz mamy 100% bawełny, a jeżeli chodzi o podszewkę, którą tutaj mamy, to jest 80% poliester i 20% bawełna. Tak, ona jest tutaj powykańczana. Bomberka. Podoba mi się, wiecie, tylko kwestia jest tego, że ona jest duża. To jest rozmiar M przez L i ona jest tutaj wszędzie szeroka, mimo tego, że to jest takie na gumeczce. Rękawy są też bardzo długie i też są takie, no tutaj w środku jest gumka wszyta, tak od środka, inaczej troszeczkę niż zwyczajnie. No ładnie to jest wszystko wykończone. No kwestia tego, że po prostu mam wrażenie, że za duża. Ciekawe jak ten rozmiar ten mniejszy, bo on też jest łamany.
Wiecie co, to jest taki najbardziej przypomina po prostu zwykły, starodawny flek. No, tak to ujmę. Obniżona linia ramion, szerokie rękawy, zwężające się trochę ku dołowi. Tutaj już ten ściągacz jest taki z takiego ściągacza, że tak to ujmę. Tak typowo, jak to kiedyś było, wiatrołap od środka, ocieplana, lekko, podszeweczka w tym samym kolorze co reszta. Ładna jest. Podoba mi się. Gdyby była ciutka mniejsza, wiecie, ona powinna być oversize'owa, ale chyba... Chociaż fajnie to wygląda. Jeszcze wyjdziemy do większego lustra. Tak, dla złapania perspektywy, jak to wygląda. Chyba w porządku, nie? A tutaj mamy rozmiar M przez L, namiar cena 190,99 i to jest 100% poliestru i 100% poliestru. Ale podoba mi się. No i te kieszenie też ma fajne i one tutaj mają taką napkę od środka. Katana. Ona mi się mocno kojarzy z wczesnymi latami 90. Mój ojciec miał coś podobnego. Tak, z męskimi, ale fajny ma krój. Tutaj ma reglanowe rękawy i te rękawy się tak dość mocno tutaj zaokrąglają. Mam wrażenie, że to je trochę wyszczupla. Ładnie to wygląda. No podoba mi się. Jedynie co, to tak. Nie wiem, czy to przez to, że ja mam tu gof pod spodem, ale tutaj mi jest niewygodnie. Ja chyba wzięłam L-kę. Chciałam, żeby była taka przeskalowana, a ona jest idealna. Więc to też miejcie na uwadze. Takie wiecie, typowo jeansowe dodatki, wiatrołap. Muszę to sobie jakoś rozpiąć. O. I tak się prezentuje rozpięta. No fajnie jest zrobiona, podoba mi się, tak uczciwie mówiąc. Kurtka ramoneska, wykonana z prawdziwej skóry. Jest to brąz, taki lekko postarzany. Ogólnie fajna. No ma taki charakterystyczny zapach skóry. Ale wiecie, to będzie już kurtka na lata. Jedyny minus dla mnie, ja nie lubię, jak w tutaj kieszeniach są zamki, bo ja sobie zawsze ręce poranię. Ale jeżeli Wam to nie przeszkadza, to ja myślę, że jest to propozycja warta rozważenia, bo jest bardzo fajnie powykańczana, ogólnie fajnie wygląda. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda rozpięta.
Rozpięta wygląda tak. Bardzo fajna, taka wiecie, oversize'owa, luźna, niezobowiązująca. Do jeansów jakiś taki, wiecie, taki motocyklowy vibe. O, tak to ma, bardzo fajna. Podoba mi się. No, gdyby nie to, że ja mam podobną i nie za bardzo stać mnie, żeby wydać 600 na skórzaną ramoneskę, taka prawda, to ją sobie pewnie wzięła, no ale wiecie, zmierzyć każdy może. Pagony, obniżona linia ramion, rękawy delikatnie się zwężają ku dołowi. Tutaj taka mała udawana kieszonka. Tutaj to drugie, co to jest to drugie? Też udawana kieszonka, tylko ozdoba. Nie, no ogólnie spoko. To wykończenie też ma fajne. Ja tą katanę miałam w rozmiarze L, cena 179,99. Tutaj jest na nią numer, no i to jest 100% bawełny. Natomiast ta kurtka ze skóry, zaraz znajdziemy sobie jej metkę, bo gdzieś powinna być, jest, gdzieś się schowała przede mną. LK, cena 599,99, więc no nie jest tak drogo jak na kurtkę skórzaną, to już był największy rozmiar. Eleczka, no i namiar, fajna. Ciekawe, z czego jest ta podszewka. Sekundka, zobaczymy sobie jeszcze. 100% poliester. Ale fajnie jest zrobiona. O, tutaj widać wszystko dokładniej. Widzicie? Taka kurteczka. Bardzo podobna do tej z początku filmu. Tej takiej w kwiaty. Tylko tamta mi się jakoś bardziej podobała. Ta jest niby podobna, ale jest inaczej szyta. Tamta miała podszewkę i wypełnienie, a ta ma tylko podszewkę. Kwiaty są, tak? To są chyba kwiaty wyszywane taką pomarańczową nitką na różu. Tutaj na rękawie mamy, czekajcie, złapię ostrość, takie przeszycie. Tutaj jest w ten sposób wykończona. A nie wiem, jakoś tak, nie mój vibe. Ale jeżeli szukacie czegoś, nie wiem, na przykład na komunię jako gość, do czegoś będzie wam pasować, no to myślę, że okej. No, mi się do niczego nie przyda, ale robimy przegląd, więc pokazuję wam po prostu, co jest. Czekajcie, zapnę jeszcze cokolwiek, żebyście widziały, jak to wygląda zapięte. No tak. Taka tutaj prosta forma. No znowu obniżone rękawy, zwężają się troszeczkę ku dołowi. Tutaj nie ma żadnych ściągaczy. W ten sposób wykończony. No i tył.
Okej, taka, z tych były jeszcze inne kolory. Totalnie mi się nie podoba. Te kieszenie się dziwnie, bardzo dziwnie układają przy zapiętej kurtce. Widzicie, tak odstają. Teoretycznie można je zapiąć, no ale zapinacie kieszenie, jak chodzicie, żeby to wyglądało jako tako. Ja nie zapinam. Jak jest zapięte, to już okej, nie? I to jest ta z tych, z tą taką udawaną dupką. Tylko przy moim wzroście mam 1,62 m i jest w miarę okej. Myślę, że jakby ktoś był wyższy, mógłby mieć z tym problem. I to jest tutaj regulowane. Można sobie to wydłużyć, żeby wyglądało tak bardziej normalnie, w cudzysłowie. I ona jest mała. Mam tylko swetr pod spodem i ona mnie tu wszędzie ciągnie i ciśnie, więc jeżeli Wam się podoba i chcecie, to weźcie sobie rozmiar większy. Kaptur. O, tak. Spoko. Fajny. Duży. Godny. No tutaj wiecie, nie chcę sobie włosów pospinać, ale w porządku. Kaptur w porządku, przy zapięciu tych kieszeni i w sumie chyba jak to rozprostowałam, tak, jak rozprostowałam, to i kieszeń wygląda spoko. Więc po prostu ktoś się za mocno to ściągnął. W porządku. Tylko mówię, wychodzi dość, dość mała. Ja miałam na sobie rozmiar M, a tutaj namiar, cena 259,99, a w składzie ma sam poliester. Tak, polóweczka. Ej, nie sądziłam, że mi się spodoba, ale mi się podoba. Bardzo fajna jest, taka niezobowiązująca. Ten kołnierzyk jest taki dość wysoki, więc no niestety nie dla mnie, widzicie. Ale ogólnie bardzo ładna. Kolor jest fajny, jest też bardzo przyjemna. Obniżona linia ramion. Ej, bardzo fajna jest. Za to spodnie zupełnie niestety. No nie. Rozmiar jest odpowiedni, tutaj wszędzie jest ok, ale są strasznie długie. Zaraz, a dwa, coś mi tutaj jednak w nich nie leży. Niby wszystko prawidłowo, ale coś jednak mi nie gra. Co? Szkoda, że założyłam te, <laughs> no ale trudno. Dobra, to sobie resztę zmierzymy do tego, co mamy. Ekoskórka, wersja budżetowa, ta już jest taka krótsza, mniej oversize'owa. Ramiona nie są obniżone. Tak, tutaj mamy wagoniki. Krótka, z tym paskiem standardowo znowu. Kieszenie na zamki. Tutaj wszystko jak najbardziej ok. Rozmiarowo jest w porządku. No, ładnie się prezentuje. I to jest taki chłodny, ziemisty brąz.
No i tak wygląda zapięta, więc rozmiar jak najbardziej ok. Czy ciągnie mnie tutaj troszeczkę, ale no one są raczej z tych takich mniejszych. To był rozmiar L, więc te kurtki są trochę małe. Cena 179,99 namiar. No i to jest, wiecie, 100% poliuretan, no i poliester, jeżeli chodzi o podszewkę. Marynarka. Taka sztruksowa. Do niej są też wide legi, z tego co widziałam. Taki jasny, ładny beż, zapinana tutaj w ten sposób. Zaraz wam pokażę. Wzięłam sobie L-ka, żeby ona była taka, wiecie, większa troszeczkę. I chyba dobrze zrobiłam. No, w porządku. Ona jest taka, wiecie, tutaj wszędzie prosta, fajna. <clears throat> Linia ramion nie jest obniżona. Tutaj mamy poduszki. Te ramiona ładnie są wyrysowane. Tak, wiecie, na prosto. W porządku. Bardzo fajna marynarka. Tutaj z tyłu mamy ten rozporek. Okej, ładna jest. Podoba mi się. Już niekoniecznie do tego, co mam na sobie, ale ogólnie bardzo fajne ubranie. Tak, żeby, wiecie, na wierzch zarzucić do czegoś. Spoko jest. Tak, jeżeli chodzi o tą marynarkę zaraz. 100% to jest bawełna, a podszewka to jest 55% poliestru, 45% wiskozy. Ja miałam na sobie rozmiar L, tutaj jest na nią namiar, cena 259,99. No i tutaj widać, jaki to jest kolor. Skład tej polówki to jest 95% bawełna, 5% elastanu. To jest oversize, ja miałam na sobie rozmiar M, namiar, cena 119,99. No i te jeansy tutaj będzie 100% bawełna, rozmiar 40, namiar, cena 139,99. <clears throat> Tego się nie spodziewałam, słuchajcie. Strasznie długa. Ja tutaj mam kolano. Okropnie, to by mogła być spokojnie sukienka. Katana oversize. Tak się prezentuje z tyłu. No, dla mnie nie za ciekawa, niestety, bo jest mimo swojej długości dość wąska. Więc przy zapięciu ona tutaj w biodrach praktycznie jest na mnie ciasna. Także no nie. Ale jeans ładny, tego typu tutaj guziczki. Jeżeli ktoś szuka takiej długiej, to w Reserved.
Rozmiar miałam na sobie L, namiar, cena 159,99, to jest 100% bawełna ekozamszowa kurteczka, marynarka. Nie podoba mi się. Fakt, że możliwe, że wziąłem rozmiar za mały, bo wziąłem MK, ale i tak, jakaś jest taka, no nie ma potrzeby, nie, ma podszewka, dlaczego mnie tak ciągnie? No ciągnie mnie w każdym razie. Linia ramion jest lekko obniżona. To ma ładnie wykrojone. Ale tak poza tym to, no nie, nie podoba mi się. To znaczy, no możliwe, że to jest kwestia właśnie rozmiaru. No to tak się prezentuje. Tak, bo tutaj nawet ręką nie mogę za bardzo ruszyć. A mam tylko sweter pod spodem. Chyba że w rękawach nie ma podszewki. Zaraz sobie zobaczymy. Czekajcie. Ma podszewkę w rękawach. Więc tak, jest po prostu na mnie za mała w rozmiarze M. Niestety. 100% poliuretan, 100% poliester i 100% poliester. Ja tutaj miałam na sobie rozmiar M, cena to 300 zł bez grosika, no i namiar. No nie podoba mi się niestety. Reglanowe rękawy, lekko nietoperzowe, zwężające się tutaj ku dołowi, przewiązywane tutaj w pasie na pasek. Mogłam to zrobić lepiej, wiem. Dwurzędowy, długość taka za kolano. Ja mam, przypominam, 1,62 m, tak on tutaj się na mnie prezentuje. Dla mnie one mają, ogólnie większość takich ma taki szlafrokowy vibe i po prostu jakoś tak chyba jestem zrażona, ale no tak on się prezentuje. Po prostu nie lubię tych takich przewiązywanych, no ale wiadomo, kwestia gustu. Czekajcie, pokażę wam guziczki, pokażę. Takie ładne guziczki, ciepły beż. Ogólnie no okej, jeszcze wam pokażę, jak on wygląda rozpięty, jak już go założyłam, się tylko tutaj uwolnimy. O, rozpięty już troszeczkę lepiej, chociaż wciąż, jeżeli o mnie chodzi, to szału nie robi. I tak, podszewka to jest 100% poliester, a tutaj główna warstwa to jest 80% poliester, 10% akryl i 10% wiskozy. Ja miałam na sobie, tak jak mówiłam, rozmiar L, namiar cena 259,99. Ta kurteczka mi się podoba. Niestety, <laughs> jak to zwykle bywa, zawsze coś spierdzielą. Kieszenie są w ten sposób. Dlaczego? Nie wiem. Mogli zrobić zwykłe i by było super. Nawet bym ją pewnie wzięła. A tak, to no niestety, wiecie, taka zwykła do ganiania. I to jest taki czerwień, ale wpadający w pomarańcz. Kaptur ma fajny, tutaj stójeczka, wszystko się zgadza. Nigdzie mnie nie ciągnie, nigdzie, wiecie, wszystko jest jak najbardziej komfortowo. Linia ramion no, raczej nie jest obniżona, jeżeli już, to bardzo delikatnie. Wiatrołap, dodatki wszystkie srebrne, w porządku, jak najbardziej. Nie wiem, czy wam pokazywałam tyłem.
Tak. Fajna by była, gdyby nie te kieszenie, jeżeli o mnie chodzi. No ale ja już jestem na etapie czepiania się w tej chwili. Ja miałam na sobie rozmiar M, namiar. Cena jest fajna, 159,99. Rozmiarówka też jest dość tutaj duża, jak widzicie, do XXL-ki. No fajna kurteczka. Płaszczyk z ekoskórki w kolorze takim bakłażanowym. Niestety nie było innych rozmiarów i mierzę S. No jest na mnie przyciasna. Gdyby była M-ka, wyglądałby lepiej, L-ka to już w ogóle byłaby sztosem. Tak coś mi się wydaje. Więc chyba się pokuszę i zamówię sobie do domu, żeby zmierzyć. Tutaj ma takie pagony. Ciężko mi powiedzieć, jaka jest linia ramion, ale chyba będzie lekko obniżona, jakbym założyła odpowiedni rozmiar. Tutaj jest zapinany na pasek. W ten sposób. Już Wam pokażę, jak on będzie wyglądał rozpięty, bo chciałabym się wyswobodzić. Też fajnie. Ma bardzo fajną długość, taką w pół łydki. Super jest. Tak mi ten pasek, wiem. Ale to mi się podoba. Tego typu tutaj dodatki. Tutaj takie klapki. Ładnie jest zrobione. Naprawdę mi się podoba. No i ten kolor jest taki nieoczywisty w tej ekoskórce. Ja tutaj miałam na sobie rozmiar S, tak jak mówiłam. Cena to jest 359,99. Rozmiar jest do XL. I tutaj będzie, wiecie, poliester i poliuretan. Tutaj widać ten kolor. Kolejna ramoneska w kolorze brązowym. I ta jest na mnie przyciasna. Mając pod spodem swetr. Zaraz zobaczymy, jaki ja wziąłem rozmiar. Tak to wygląda z tyłu. Paseczek. Powinien być raczej ok, ale ja jej nie zapnę. Ja już tu widzę, że jej nie zapnę, to nie ma sensu. Dodatki ma w kolorze rose gold, tak jak tutaj widać. I to jest taki kolor czekolady ciemnej, ale nie gorzkiej. <laughs> Tylko taki jest cieplejszy ten odcień. Może też ten rose gold troszeczkę go tak, wiecie, rozjaśnia. Obniżona linia ramion. Kieszenie z obu stron na zamek. Tak, tak. Tak, tutaj polecam brać rozmiar ciutkę większy. To była M, cena 259,99, na nią namiar. I tak, tutaj ona jest w porównaniu z tym bakłażanem. Gdzie tak się wydaje taka bardziej wpadająca w fiolet, ale przy tym widać, że to jest brąz. Limonkowy płaszczyk, zapinany jednorzędowo. Ja mam podobny z Bershki z chyba przed 2 lat. Ten jest dłuższy, bo ten jest tak za kolano. Mój jest ciutkę krótszy. Co? On jest taki prosty. Chyba mi się nie podoba. Ewentualnie może większy rozmiar byłby lepszy. Bo to jest takie poza kolorem bardzo mocno nijakie. Jeszcze to zapniemy.
No, rozpięte wygląda znacznie, znacznie lepiej. Ale ogólnie w porządku. Obniżona linia ramion. Te klapy ładnie są odszyte, wszystko jest ok. W porządku. Jest taka żywa limonka. Tutaj w lustrze tego tak nie widać. On jest w całości z poliestru. Cena to jest 299,99. Ja miałam M-kę, pewnie L-ka byłaby lepsza. No i tutaj jest na niego namiar. No i ostatnia na dzisiaj rzecz. Kurteczka. I ona jest już fajna. Ona również tak troszeczkę udaje skórę. Taką bardziej surową. Nie jest to zamsz udawany. Prosta forma, dość krótka. Lekko obniżona linia ramion. Tutaj się rękawki zwężają do dołu. Szylkretowe takie guziki w sumie. No, mnie takie, dobra, nie szylkretowe, beżowe, jakiś taki wzorek. Kieszenie tutaj z boku. Kołnierzyk, zaraz ją zapniemy i zobaczymy. No fajna, taka bardzo prosta forma. Do wyższych stanów idealna. Tak, wystaje mi trochę sweterek. Ja miałam na sobie rozmiar M, cena 259,99, no i na nią namiar. Składu nie czytam. Okej, dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Pamiętajcie proszę o łapkach w górę. Piszcie, co Wam się najbardziej podobało. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam. No i co? Zapraszam na kolejne filmy. Dzięki wielkie. Pa, pa.